Wywlekli moją walizkę na trawnik przed domem i rozrzucili ubrania po całym podwórku, śmiejąc się w głos. Moja milionerka, przybrana rodzina, upokorzyła mnie na oczach całej eleganckiej dzielnicy. Wtedy, tuż przed naszą rezydencją, zatrzymała się biała limuzyna. Wysiadł z niej mężczyzna w ślubnym garniturze, trzymając w rękach suknię. Wszystko zmieniło się w ciągu 60 sekund. To, co zaraz usłyszycie, jest absolutnie niewiarygodne. To moja historia i do dziś nie mogę uwierzyć, że to się wydarzyło właśnie mnie. Nazywam się Kinga, a to jest historia o dniu, w którym moje życie z koszmaru zmieniło się w bajkę i to w najbardziej nieoczekiwany sposób. Pozwólcie, że cofnę się do początku. Miałam 7 lat, kiedy Jerzy i Małgorzata Zamojski mnie adoptowali. Byli milionerami, rekinami warszawskiego rynku nieruchomości, z rezydencją wyglądającą jak z magazynu wnętrzarskiego. Pamiętam, że myślałam, że jestem najszczęśliwszą dziewczyną na świecie. Mieli dwoje biologicznych dzieci, Zosię, która miała wtedy 9 lat, i Bartka, pięciolatka. Z pozoru wyglądaliśmy na idealną rodzinę. Uczestniczyliśmy w galach charytatywnych, pozowaliśmy do zdjęć na stronach towarzyskich, a nazwisko Zamojski było znane w całym mieście. Ale z tymi idealnymi rodzinami jest tak, że zazwyczaj ukrywają one najbrzydsze sekrety. Gdy skończyłam 16 lat, dotarła do mnie prawda. Nie zostałam adoptowana z miłości ani dlatego, że chcieli dać dziecku dom. Zostałam adoptowana, by dobrze wyglądać. Dobroczyńcy milionerzy, którzy uratowali sierotę. Tak pisały gazety. To poprawiło ich wizerunek, otworzyło drzwi na salony i sprawiło, że wydawali się świętymi. Za zamkniętymi drzwiami traktowano mnie jak darmową służącą. Zosia dostawała markowe ubrania na każdy sezon. Ja dostawałam jej stare ciuchy. Bartek dostał sportowy samochód na 18. urodziny. Ja dostałam kazanie o wdzięczności za to, że mam dach nad głową. Pracowałam w rodzinnej firmie, zajmując się papierkową robotą i harmonogramami, ale nigdy nie płacono mi uczciwie. Ilekroć pytałam o prawdziwą pensję, Małgorzata uśmiechała się tym swoim zimnym uśmiechem i mówiła: „Daliśmy ci dom, Kingo, to wystarczająca zapłata”. Zaczęłam potajemnie udzielać korepetycji dzieciakom z sąsiedztwa, oszczędzając każdy grosz. Wiedziałam, że nie mogę tam zostać na zawsze, ale nie wiedziałam też, jak odejść. Ten dom był wszystkim, co znałam przez 21 lat. Aż 3 miesiące temu wszystko wybuchło. Jerzy dokonał kilku fatalnych inwestycji i rodzinna firma zaczęła krwawić finansowo. Wiedziałam o tym, bo prowadziłam księgi. Pewnego wieczoru zwołali nadzwyczajne spotkanie rodzinne w salonie. Weszłam i zobaczyłam mężczyznę, którego nigdy wcześniej nie widziałam, siedzącego w ulubionym fotelu mojego przybranego ojca. Był starszy, może 65-letni, ze srebrnymi włosami i uśmiechem, od którego jeżyły mi się włosy na karku. Nazywał się Leszek Sterling i był zamożnym inwestorem. Jerzy nie tracił czasu.
Leszek zgodził się zainwestować 50 milionów w naszą firmę, ogłosił, patrząc na mnie z niewzruszoną miną. W zamian, Kingo, wyjdziesz za niego. Roześmiałam się. Myślałam, że to żart, ale nikt inny się nie śmiał. Małgorzata nachyliła się do przodu. To uratuje naszą rodzinę, Kingo. Leszek to szanowany biznesmen. Nic ci nie zabraknie. Leszek spojrzał na mnie, jakbym była samochodem, którego kupno rozważa. Nada się, powiedział, a jego głos wywołał u mnie mdłości. Wstałam drżąc. Nie, absolutnie nie. Nie jestem na sprzedaż. W pokoju zapadła cisza. Twarz Jerzego poczerwieniała. Zosia uśmiechała się szyderczo z kanapy, jakby oglądała swoje ulubione reality show. Bartek zaczął nagrywać telefonem. Ty niewdzięczna mała, zaczął Jerzy, ale mu przerwałam. Nie jestem niewdzięczna. Jestem człowiekiem, a nie transakcją biznesową. Wtedy popełniłam drugi błąd. Albo może była to najlepsza decyzja, jaką kiedykolwiek podjęłam. W złości wykrztusiłam prawdę, którą ukrywałam od 6 miesięcy. Zresztą jestem już w związku. On ma na imię Adrian i on mnie naprawdę kocha. Nie moje nazwisko, nie moje koneksje, tylko mnie. Eksplozja, która nastąpiła, była atomowa. Zosia wybuchła śmiechem. Adrian, ten spłukany chłopak z kawiarni, w której tracisz czas? O mój Boże, to jest bezcenne. Ręka Małgorzaty pojawiła się nie wiadomo skąd. Policzek zapiekł mnie od uderzenia. Zrujnujesz wszystko, co zbudowaliśmy. Jerzy wstał, jego głos był śmiertelnie cichy. Masz godzinę, Kingo. Albo wyjdziesz za Leszka, albo wynoś się z tego domu. Dotknęłam piekącego policzka i spojrzałam na każdego z nich. Na tych ludzi, których nazywałam rodziną przez 21 lat. Na tych, którzy nigdy nie widzieli we mnie nic więcej niż rekwizyt w ich idealnym obrazku życia. Wolę nie mieć nic, niż dać się tak kupić, powiedziałam. Bartek roześmiał się, nadal filmując. To leci prosto na mój profil. Wszyscy muszą to zobaczyć. Odwróciłam się i ruszyłam na górę, by spakować rzeczy. Myślałam, że przynajmniej pozwolą mi odejść z godnością. Mylę się.
Ledwo zaczęłam wrzucać ubrania do walizki, a już wpadli do pokoju. Cała trójka. Zosia zaczęła wyrywać ubrania z szafy. Te były i tak moje! Krzyknęła, rzucając sukienkami na podłogę. Myślisz, że coś w tym domu do ciebie należy? Bartek chwycił moją walizkę i zanim zdążyłam go powstrzymać, wyrzucił ją przez okno. Usłyszałam, jak roztrzaskała się na trawniku 2 piętra niżej. Głos Małgorzaty był piskliwy. Wszyscy muszą zobaczyć, co dzieje się z niewdzięcznymi dziećmi. Jerzy już dzwonił do sąsiadów, pracowników, a nawet do niektórych znajomych z towarzystwa. Przyjeżdżajcie, jest niezłe przedstawienie. Zaciągnęli mnie po schodach. Próbowałam się wyrwać, ale uścisk Jerzego na moim ramieniu był jak żelazo.
Kiedy dotarliśmy do drzwi frontowych, wypchnął mnie na zewnątrz w jasne popołudniowe słońce. To był piękny dzień. Czyste, błękitne niebo, ciepłe słońce, śpiew ptaków. Dzień, który powinien być idealny. Zamiast tego stał się najgorszym momentem w moim życiu. Zaczęli wyrzucać moje rzeczy na trawnik. Książki, ubrania, zdjęcia, buty. Wszystko rozsypane po idealnie wypielęgnowanej murawie. Sąsiedzi zaczęli się zbierać. Zobaczyłam naszą gospodynię, panią Annę, ze łzami w oczach, ale nie mogła nic zrobić. Ogrodnik stał zamrożony z grabiami. Ludzie z sąsiednich rezydencji podeszli, z wyciągniętymi telefonami, nagrywając wszystko. Zosia stała na frontowych schodach, jakby udzielała konferencji prasowej. Odmówiła pomocy rodzinie, ogłosiła dramatycznie. Po tym wszystkim, co jej daliśmy, jest zbyt samolubna, by zrobić jedną prostą rzecz. Bartek publikował na żywo w mediach społecznościowych. Nasza podopieczna myśli, że jest od nas lepsza. Zobaczcie ten pokaz niewdzięczności. Wtedy podjechał samochód Leszka Sterlinga. Wysiadł, poprawił swój drogi garnitur i uśmiechnął się do mnie z wyższością. Szkoda, Kingo, miałabyś bardzo wygodne życie, a teraz spójrz na siebie. Śmiech był najgorszy. Wszyscy się śmiali. Jerzy, Małgorzata, Zosia, Bartek, nawet niektórzy sąsiedzi, którzy wcześniej zawsze się do mnie uśmiechali. Stałam tam, pośrodku rozsypanego życia, upokorzona i złamana. Głos Małgorzaty niósł się po trawniku. Nigdy nie przeżyjesz bez nas, Kingo. Jesteś nikim bez nazwiska Zamojski. Ręce trzęsły mi się tak bardzo, że prawie upuściłam telefon, ale udało mi się go wyciągnąć i wybrać jedyny numer, który na pewno by odebrał. Adrian odebrał za pierwszym dzwonkiem. Kinga, co się dzieje? Jego głos był zaniepokojony, a to prawie mnie złamało. Potrzebuję cię, wyszeptałam, starając się nie płakać na oczach tłumu. Wyrzucili mnie. Nie mam dokąd iść. Jego głos zmienił się całkowicie. Z łagodnego stał się władczy w sekundę. Będę za 10 minut. Nie ruszaj się. Słyszysz mnie? Po prostu wytrzymaj. Adrian, nie wiem, co robić. Zaufaj mi, po prostu wytrzymaj. Jadę. Rozmowa się skończyła, a zanim zdążyłam przetworzyć, co się stało, Zosia wyrwała mi telefon z ręki. Dzwonisz do swojego biednego chłopaczka? Zaśmiała się. Co on zrobi? Przyjedzie autobusem? Może pomoże ci nieść twoje worki na śmieci? Kolejne salwy śmiechu. Zamknęłam oczy i życzyłam sobie, żeby ziemia mnie pochłonęła. Tłum wciąż się ze mnie naigrywał, wciąż robił zdjęcia i nagrywał, kiedy to usłyszałam.
Odgłos potężnych silników w oddali, zbliżających się coraz szybciej. Wszyscy przestali mówić. Na naszą ulicę skręciła biała, długa limuzyna. Ale nie była sama. Za nią jechał konwój 6 luksusowych samochodów. Rolls-Royce'y, Bentleye, Mercedesy. Poruszały się jak prezydencka kawalkada. Gładko, potężnie i absolutnie niemożliwe do zignorowania. Hałas ucichł kompletnie. Nawet Zosia przerwała śmiech. Małgorzata złapała Jerzego za ramię. Kto to jest? Limuzyna zatrzymała się dokładnie przed naszą rezydencją, w samym środku moich rozsypanych rzeczy. Samochody za nią ustawiły się w idealnej linii. Kierowcy w mundurach wyskoczyli i otworzyli drzwi, ale wszyscy patrzyli na limuzynę. Szofer pospieszył otworzyć tylne drzwi, a moje serce się zatrzymało. Wysiadł Adrian i początkowo go nie poznałam. Miał na sobie kompletny strój pana młodego, absolutnie oszałamiający biały garnitur z elementami złotej nici, które łapały światło. Wyglądał jak coś, co nosiłby książę. Ale to, co sprawiło, że westchnęłam, to to, co trzymał w rękach. Suknię ślubną. Przepiękną suknię w kolorze szampana, pokrytą kryształkami, które błyszczały jak diamenty. Szedł prosto do mnie, wpatrując się w moje oczy, ignorując każdego, kto na niego patrzył. Adrian? Szepnęłam zmieszana. Co się dzieje? Za sobą usłyszałam wysoki, spanikowany głos Zosi. Chwila, to nie jest... To nie może być. Jerzy wyciągał telefon, trzęsącymi się rękami. Słyszałam, jak Bartek zaklął pod nosem. Adrian zatrzymał się tuż przede mną i ku mojemu absolutnemu szokowi ukląkł na jedno kolano. Tam, na trawniku, na oczach wszystkich, w otoczeniu moich rozsypanych rzeczy. Kingo, powiedział. Jego głos był czysty i mocny, by wszyscy mogli usłyszeć. Przepraszam, że nie powiedziałem ci wszystkiego. Moje pełne nazwisko to Adrian Westowski. Okrzyki zdumienia były natychmiastowe. Usłyszałam, jak kilka telefonów upada na ziemię. Bartek wykrztusił. Adrian Westowski, prezes Westowski Holding, to jest 4,8 miliarda dolarów. Wpatrywałam się w Adriana. Mój umysł nie był w stanie przetworzyć, co się dzieje. Westowski Holding. Słyszałam tę nazwę wcześniej. Wszyscy ją słyszeli. To jedna z największych firm inwestycyjnych w kraju. A Adrian... Małgorzata się potknęła. Twarz Jerzego stała się kompletnie biała. Adrian ujął moją dłoń. Pokochałem to, że ani razu nie zapytałaś mnie, czym się zajmuję. Pokochałem to, że dzieliliśmy rachunki w kawiarni. Pokochałem to, że oceniałaś mnie po tym, jak traktuję kelnerkę, a nie po tym, jakim jeżdżę samochodem. Zobaczyłaś mnie, Kingo, prawdziwą mnie.
Podniósł suknię ślubną. To była najpiękniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałam. Planowałem oświadczyć ci się w przyszłym miesiącu. Miałem zaplanowaną całą, wymyślną rzecz. Plaża o zachodzie słońca, muzycy, cała oprawa. Ale potem zadzwoniłaś, usłyszałem ból w twoim głosie i coś sobie uświadomiłem. Jego oczy były teraz płomienne. Nie potrzebujesz idealnego momentu. Musisz wiedzieć, że jesteś ceniona. Musisz wiedzieć, że ktoś widzi, jak bezcenna jesteś. Wyciągnął pudełeczko z pierścionkiem, a kiedy je otworzył, usłyszałam kilka westchnień. Diament był ogromny, brylantowo-niebieski, łapał światło jak kawałek nieba. Kingo, wyjdź za mnie teraz, tutaj. Niech zobaczą, kim naprawdę jesteś. Nie kimś, kogo można kupić, sprzedać czy wyrzucić. Jesteś bezcenna, niezastąpiona, moja, jeśli mnie zechcesz. Łzy płynęły mi po twarzy. Adrian, nie rozumiem. Kochasz mnie? Zapytał po prostu. Tak. Ufasz mi? Tak. Więc wyjdź za mnie tu, na tej ulicy. Pokaż im, że nie potrzebujesz ich nazwiska, ich pieniędzy, ani ich aprobaty. Pokaż im, że prawdziwa miłość nie oblicza wartości w złotówkach. Mój głos drżał. Tak, tak, 1000 razy tak. Wsunął pierścionek na mój palec i pasował idealnie. Oczywiście, że pasował. Adrian nigdy nie robił niczego na pół gwizdka. Cała dzielnica wybuchła. Sąsiedzi, którzy wcześniej obserwowali moje upokorzenie, teraz zaczęli wiwatować i klaskać. Pani Anna płakała ze szczęścia. Nawet listonosz, który właśnie przyjechał, zaczął bić brawo. Ale rodzina Zamojskich stała zamrożona, z otwartymi ustami, z twarzami będącymi mieszaniną szoku i przerażenia. Adrian pomógł mi wstać i pocałował mnie delikatnie. Pani Westowski, szepnął przy moich ustach. Jak to brzmi? Idealnie, wyszeptałam w odpowiedzi. Brzmi idealnie. To, co wydarzyło się później, było jak scena z filmu. Drzwi tych 6 luksusowych samochodów otworzyły się i zaczęli wychodzić ludzie, jakby to wszystko było wyreżyserowane, bo najwyraźniej było. Pojawił się organizator ślubów w nienagannym garniturze z całą ekipą. Makijażystki i fryzjerzy otoczyły mnie z delikatnymi rękami i ciepłymi uśmiechami. Fotograf i kamerzysta zaczęli ustawiać profesjonalny sprzęt, a potem elegancka starsza kobieta wysiadła z jednego z Bentleyów i podeszła prosto do mnie. Kingo, powiedziała ciepło, przytulając mnie. Jestem Katarzyna, mama Adriana. Witaj w rodzinie, skarbie. Mój syn tak wiele mi o tobie opowiedział. Obok niej pojawił się starszy pan, o życzliwych oczach, to był Jan, ojciec Adriana. Jesteśmy zaszczyceni, mogąc poznać kobietę, która skradła serce naszemu synowi. Byłam oszołomiona. Ja nie rozumiem, jak to się wszystko dzieje.
Katarzyna się uśmiechnęła. Kiedy Adrian kocha, kocha całkowicie. Planował to od tygodni, tylko czekał na odpowiedni moment. Kiedy dziś zadzwoniłaś, zmobilizował wszystko. Ekipa rozkładała się na ulicy, rozwinęli biały dywan nad moimi rozsypanymi rzeczami. Pojawiły się wyszukane kompozycje kwiatowe. Róże, lilie, orchidee w bieli, szampanie i złocie. Z jednego z samochodów wyszedł kwartet smyczkowy i zaczął grać cichą, piękną muzykę. Makijażystka zaprowadziła mnie za designerski parawan, który ustawiono na trawniku. Sprawmy, byś była najpiękniejszą panną młodą, powiedziała uprzejmie. 20 minut później wyszłam w sukni, którą trzymał Adrian. Pasowała, jakby była dla mnie stworzona, bo jak się później dowiedziałam, tak właśnie było. Adrian w jakiś sposób zdobył moje wymiary i zlecił jej zaprojektowanie na miarę kilka tygodni temu. Materiał w kolorze szampana opinał moje kształty, a kryształki łapały każdy promień słońca. Włosy ułożono mi w delikatne fale. Makijaż był idealny, ale naturalny. Kiedy spojrzałam w lustro, które mi podali, nie poznałam siebie. Wyglądałam jak panna młoda. Wyglądałam na szczęśliwą. Wyglądałam na wolną. Sąsiadów się namnożyło. Cała ulica była teraz wypełniona ludźmi. Wszyscy obserwowali z telefonami i aparatami. To było bezprecedensowe w naszej zamożnej, powściągliwej okolicy, ale już mnie to nie obchodziło. Małgorzata próbowała podejść, gdy wyszłam zza parawanu. Kingo, skarbie, może powinnyśmy porozmawiać w środku, to wszystko jest takie nagłe. Mężczyzna w ciemnym garniturze, ochroniarz Adriana, płynnie stanął między nami. Rodzina została poproszona o zachowanie dystansu. Jerzy spróbował innej metody, idąc w stronę Adriana z wyciągniętą ręką i tym fałszywym uśmiechem, którego używał do interesów. Panie Westowski, jestem Jerzy Zamojski, ojciec Kingi. Może moglibyśmy omówić partnerstwo biznesowe? Wyraz twarzy Adriana stał się lodowato zimny. To było spojrzenie, którego nigdy wcześniej u niego nie widziałam i było przerażające. Jest pan człowiekiem, który wyrzucił swoją córkę na trawnik jak śmiecia. Próbował pan sprzedać ją drapieżcy za 50 milionów. Nie robię interesów z ludźmi takimi jak pan. Nie uznaję ludzi takich jak pan. Twarz Jerzego spłonęła, ale się cofnął. Pojawił się młody, ciepły, oficjalny urzędnik. Adrian pomyślał o wszystkim. Ceremonia rozpoczęła się właśnie tam, na tej ulicy, w jasnym popołudniowym słońcu. Staliśmy na tym białym dywanie, otoczeni kwiatami, muzyką i autentycznymi uśmiechami jego rodziny i obcych ludzi, którzy stali się świadkami w tej okolicy.
Słowa urzędnika spływały na mnie jak sen. Ale kiedy nadszedł czas na przysięgę, głos Adriana był spokojny i wyraźny. Kingo, zasługiwałaś na pałac, ale zamiast tego daję ci tę chwilę. Właśnie tutaj, gdzie próbowali cię złamać, chcę, żebyś się podniosła. Jesteś najsilniejszą, najmilszą, najbardziej autentyczną osobą, jaką kiedykolwiek spotkałem. Będziesz niesamowitą żoną i obiecuję, że spędzę każdy dzień udowadniając, że podjęłaś właściwą decyzję, mówiąc tak. Moja kolej. Wzięłam drżący oddech. Adrianie, 6 miesięcy temu zamówiłeś najgorszą kawę, o jakiej kiedykolwiek słyszałam. I zaśmiałeś się, kiedy ci to powiedziałam. Wracałeś każdego dnia, rozmawialiśmy o książkach, marzeniach i głupich serialach. Ani razu nie próbowałeś zaimponować mi pieniędzmi ani statusem. Dałeś mi coś, czego ci ludzie nigdy nie mogli. Prawdziwą miłość, prawdziwy szacunek, prawdziwe partnerstwo. Nie mogę uwierzyć, że to się dzieje, ale nigdy nie byłam niczego bardziej pewna. Kocham cię. Ogłaszam was mężem i żoną. Możecie pocałować pannę młodą. Adrian przyciągnął mnie blisko i pocałował tak, jakbyśmy byli jedynymi dwiema osobami na świecie. Spadły płatki kwiatów. Ktoś z jego ekipy rzucał je z góry. Tłum wybuchł wiwatami i brawami. Błyski aparatów odpaliły jak fajerwerki. Kiedy się odsunęliśmy, Adrian odwrócił się w stronę rodziny Zamojskich, która wciąż stała na schodach, wyglądając na wstrząśniętych. Zosia krzyczała, jej twarz była czerwona i brzydka. To miał być mój moment. To ja miałam wyjść za bogatego. To niesprawiedliwe. Bartek gorączkowo próbował usunąć swoje wcześniejsze posty w mediach społecznościowych, ale było za późno. Film z moim upokorzeniem został już udostępniony tysiące razy, a teraz ludzie filmowali ślub, tworząc historię z zupełnie innym zakończeniem. Leszek Sterling próbował wymknąć się niepostrzeżenie do samochodu, ale Adrian nie skończył. Wyjął telefon i zadzwonił tuż przed wszystkimi. Jego głos niósł się wyraźnie w popołudniowym powietrzu. Tak, Janie, to ja. Anuluj natychmiast inwestycje Sterlinga w nieruchomości Zamojskich. Natychmiast wyślij komunikat prasowy, że Westowski Holding uznaje praktyki biznesowe rodziny Zamojskich za niekompatybilne z naszymi standardami etycznymi. Twarz Jerzego zmieniła się z czerwonej na białą w ciągu sekund. Nie, proszę, nie możesz. Adrian nie skończył. Chcę też, żebyś złożył ofertę wykupu nieruchomości Zamojskich. Zaproponuj 30 groszy za złotówkę wartości. Są na tyle zdesperowani, że przyjmą w ciągu tygodnia. Małgorzata osunęła się na frontowe schody, hiperwentylując. Zosia podbiegła do niej, rzucając nam jadowite spojrzenia. Adrian zwrócił się do Jerzego. Jego wyraz twarzy był spokojny, ale absolutnie bezwzględny.
Chciał pan 50 milionów, żeby uratować swoją firmę? Właśnie stracił pan 200 milionów wartości firmy. Do jutra rano każdy inwestor w mieście będzie wiedział, co pan próbował zrobić. Za tydzień będzie miał pan szczęście, jeśli uda się panu utrzymać ten dom. Spojrzał na Małgorzatę, która szlochała. Powiedziała pani Kindze, że jest niczym bez waszego nazwiska. Pozwoli pani, że powiem pani coś, pani Zamojska. Ta dziewczyna udzielała korepetycji za 10 złotych za godzinę i zaoszczędziła wystarczająco, by przeżyć, bo jest zaradna i silna. Moja żona pani nie potrzebuje, nigdy nie potrzebowała, ale pani potrzebowała jej dobroci, jej pracy, jej wizerunku i wszystko to pani wyrzuciła. Bartek próbował się odezwać łamiącym się głosem. Stary, przepraszam, tylko żartowałem sobie. Sfilmowałeś upokorzenie kobiety dla rozrywki, przerwał mu Adrian. Jesteś teraz na topie, Bartek. Cały świat patrzy. Jak się z tym czujesz? Zosia podjęła ostatnią, desperacką próbę, poprawiając włosy i podchodząc do Adriana z czymś, co prawdopodobnie uważała za uwodzicielski uśmiech. Adrianie, najwyraźniej doszło do nieporozumienia. Może moglibyśmy porozmawiać na osobności. Nie spojrzał na nią nawet.
Ochrona. Proszę odprowadzić tych ludzi do ich domu. Zakłócają moje przyjęcie weselne. Ekipa ochrony Adriana delikatnie, ale stanowczo skierowała rodzinę Zamojskich z powrotem do drzwi wejściowych. Jerzy gorączkowo dzwonił do ludzi. Małgorzata wciąż płakała. Zosia krzyczała obelgi. Bartek wyglądał, jakby miał zwymiotować. Adrian odwrócił się do mnie i ujął obie moje dłonie. Gotowa, by wrócić do domu pani Westowski? Spojrzałam na moje rozsypane rzeczy na trawniku, zmieszane teraz z płatkami kwiatów i białym dywanem. 21 lat mojego życia rozrzuconego na tej trawie. Podeszłam powoli i podniosłam tylko jedną rzecz. Małe, oprawione zdjęcie siedmioletniej mnie w moim pierwszym dniu z rodziną Zamojskich. Uśmiechałam się na nim, pełna nadziei i niewinności. Zostawiłam wszystko inne. Ujęłam dłoń Adriana. Jestem gotowa. Ruszyliśmy razem do limuzyny, a cała okolica wiwatowała. Pani Anna otwarcie płakała ze szczęścia. Listonosz gwizdał. Ktoś zaczął rzucać za nami więcej płatków kwiatów. Słyszałam piskliwy i desperacki głos Zosi. To jeszcze nie koniec, nie możesz tak po prostu. Ostatni raz spojrzałam na tę rezydencję, na tych ludzi, którzy udawali moją rodzinę. Jerzy krzyczał do telefonu. Małgorzata chowała twarz w dłoniach. Zosia wyglądała, jakby chciała kogoś zabić. Bartek czytał komentarze pod swoim wiralowym filmem, jego twarz stawała się bledsza z sekundy na sekundę. Nie czułam nic, ani złości, ani smutku, tylko wolność. Wybaczam wam, powiedziałam cicho, wiedząc, że prawdopodobnie nie słyszą mnie przez hałas. Ale nigdy nie zapomnę, co mi pokazaliście o tym, kim naprawdę jesteście.
Adrian pomógł mi wsiąść do limuzyny. Drzwi zamknęły się, tłumiąc chaos na zewnątrz. W środku było cicho, chłodno, spokojnie. W lodzie czekał szampan, grała cicha muzyka. Rodzice Adriana byli w innym samochodzie, dając nam prywatność. Kiedy odjeżdżaliśmy, patrzyłam przez przyciemniane szyby, jak rodzina Zamojskich stoi na ruinach swojej reputacji, otoczona moimi rozsypanymi rzeczami i ich rozsypaną godnością. Adrian przyciągnął mnie blisko. Wszystko w porządku? Zastanowiłam się. Wiesz co? Naprawdę tak. Dobrze, uśmiechnął się, bo tak naprawdę mam zaplanowany ślub na plaży w przyszłym miesiącu. To była tylko rozgrzewka. Roześmiałam się. Naprawdę się roześmiałam. Po raz pierwszy od miesięcy. Minęło 8 miesięcy. Ja i Adrian wzięliśmy ten ślub na plaży. Kameralny, piękny, tylko rodzina i prawdziwi przyjaciele. Był wszystkim, o czym marzyłam. Firma nieruchomości Zamojskich upadła w ciągu 3 miesięcy, tak jak przewidział Adrian. Jerzy i Małgorzata stracili rezydencję. Kupiła ją młoda rodzina z adoptowanymi dziećmi, co uznałam za pięknie ironiczną sprawę. Zosia pracuje teraz w butiku. Widziałam ją raz z daleka. Wyglądała na zmęczoną. Film Bartka go prześladuje. Nie może znaleźć pracy, bo kiedy pracodawcy wpisują jego nazwisko, ten film wyskakuje jako pierwszy. Leszek Sterling został objęty dochodzeniem w sprawie nieuczciwych praktyk biznesowych, a jego pozostałe inwestycje się rozsypały. A ja? Żyję swoim najlepszym życiem u boku mężczyzny, który dostrzegł moją wartość, kiedy nie miałam nic. Adrian wprowadził mnie do swojego świata, ale wspierał mnie również w budowaniu własnego. Założyłam fundację dla dzieci adoptowanych i z rodzin zastępczych. Upewniam się, że wiedzą, iż ich wartość nie jest określana przez rodziny, w których się znajdują. Zamojski wysyłają teraz kartki, urodzinowe, świąteczne, z przeprosinami. Odsyłam każdą nieotwartą. Niektóre spalone mosty powinny takie pozostać. Jeśli ta historia wywołała u ciebie dreszcze, jeśli coś poczułeś, mam nadzieję, że ją udostępnisz. Podziel się nią z każdym, kto kiedykolwiek został niedoceniony, zlekceważony lub odrzucony przez ludzi, którzy powinni byli go kochać. Skomentuj poniżej, jeśli kiedykolwiek musiałeś odejść od toksycznej rodziny. Opowiedz mi swoją historię. Czytam każdy komentarz. I pamiętaj o tym. Twoja wartość nie maleje z powodu niezdolności kogoś innego do jej dostrzeżenia. Nigdy nie pozwól, by ktokolwiek traktował cię jak kogoś mniej niż niezwykłego. Ludzie, którzy mają być w twoim życiu, zobaczą twoje światło, nawet gdy stoisz w najciemniejszym momencie. Dziękuję, że wysłuchałeś mojej historii, a jeśli przechodzisz teraz przez coś podobnego, wytrzymaj. Twoja limuzyna może być tuż za rogiem. Zasubskrybuj kanał Szept Cieni po więcej niesamowitych historii.